Z tej strony Enduro Bartek i dzisiaj gram w Farminga dwadzieścia pięć. Dzisiaj będziemy siać groszek, więc zaczynamy. Jeszcze przed odcinkiem zostawcie łapkę w górę i subika, żebyście mieli, no, na bieżąco wszystko, filmy z dzwoneczkiem i zapraszam do oglądania. Nie czekamy, grałem już na tym serwerze cztery, prawie pięć godzin. Nie, więc nie wiem, tu na kierownicy gram. Też później wam to pokażę. Ciutkie wibracje, wibracje może mieć. To jest tak, z niej wariuje. Tutaj macie wszystko, no, widocznie będzie. To będzie film tak trzydziestominutowy, może mniej. No i zobaczę też. Traktorami dzisiaj będziemy sadzić. Kupiłem sadzarkę. Zasiejemy groszek, tylko jeszcze kombajna będzie trzeba kupić do groszku, bo na takie, na takie kropenie podobno to mnie nie stać. Nie, dosłownie. Dobra, więc się znajdujemy tutaj. O. A, dobra. To wezmę John Deere'a może. Albo nie Valtrę. Bo nosy.